Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, co tu dzisiaj do nas przyjechało. Taka piąteczka G31. Silniczek w tym samochodzie to jest 3 litry diesel. Tak to wygląda pod maską. Całkiem fajny silnik, ale wiadomo, jak każdy silnik ma tam jakieś swoje większe i mniejsze bolączki. I słuchajcie, auto przyjechało tutaj dlatego, że zapaliła się kontrolka awarii silnika. I co? Auto straciło troszkę mocy, jest w trybie serwisowym. Generalnie no, trzeba coś z tym zrobić, bo wiadomo, że tak jeździć nie za bardzo się powinno. Dobra, zobaczcie, ile ma przebiegu. 173 855. I słuchajcie, to jest taki książkowy, z praktyki mogę wam powiedzieć, to jest taki książkowy przypadek, kiedy właśnie ten kolektor ulega awarii. 170, 180, 190 tysięcy, rzadziej 200, chyba że ktoś jeździł po trasie, ten kolektor jest wtedy troszkę mniej aktywny i on wtedy na dłużej starcza. Natomiast rzadko który do 250 dojedzie bez awarii tego kolektora. Standardowa usterka w poprzednich wersjach diesli N47, B47, w B57 tak samo. Oczywiście silniki N, bardzo znane silniki N57 tak samo tą awarię posiada. Po prostu układ klapek w kolektorze się zużywa, tak jak klocki, tak jak oleje, takie klapki się zużywają, słuchajcie, i po prostu po pewnym czasie ten system po prostu odmawia posłuszeństwa, tak? I to będzie, podobne usterki będą i w BMW, i w Audi, i w innych markach. Także jest to na porządku dziennym, no po prostu tak to jest skonstruowane, a nie inaczej. Dobrze, auto jest, tak jak mówiłem, zdiagnozowane już, części są zamówione, nawet już przyszły. I zaraz się biorę za wymianę tego kolektora. Pokażę Wam, jak to wygląda po rozebraniu. Tak to wygląda pod maską, a tak pod osłoną. Także ten kolektor jest dosyć duży. Tutaj ma sterowanie klapkami i tu właśnie się robi problem. No dobra, biorę się za pracę, pokażę Wam, jak to wygląda po rozebraniu. No i zobaczcie, chwila minęła, kolektor już jest zdemontowany. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane, natomiast jest tutaj troszkę różnego rodzaju przewodzików, kosteczek, rureczek i tak dalej. Więc wszystko to trzeba zdemontować, żeby był dostęp do tego kolektora. Zobaczcie, tutaj już był przedmuch, widzicie, tutaj w tym miejscu takie czarne, tłuste miejsce. Tutaj właśnie był między innymi, oprócz tego, że klapki, że tak powiem, przestały spełniać swoją funkcję, to jeszcze był na zewnątrz tego kolektora przedmuch. I to jest bardzo istotne w tym silniku. Dobra, pokażę Wam, jak wygląda stary kolektor. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie jest nawet jakoś strasznie zapchany. Także tutaj akurat nie to było powodem. Tu jest ta nieszczelność, o której Wam mówiłem. Tu. Na dźwigience, tutaj w tym miejscu robi się luz i ten kolektor przestaje być szczelny. Ale zobaczcie, jak się zachowują klapki. Świecę tylko troszkę. Zobaczcie, jaki tu jest luz. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale postaram się Wam to pokazać. Widzicie? Cała ta ośka tutaj jest wyrobiona i dlatego ona się zacina po prostu w pewnych momentach i komputer właśnie pokazuje usterkę tych klapek. Widzicie? Cała ta ośka sobie po prostu tam luźno lata. Tutaj na tą okoliczność wymienia się cały kolektor i wtedy jest wszystko w porządku. Przepustnicę oczywiście przekładamy starą, bo przepustnica nie przychodzi w komplecie z kolektorem. A tutaj zobaczcie, jest nowy, oryginalny kolektor BMW. Pokażę Wam, jak on wygląda. Taki ładny. Zobaczcie, kolektor przychodzi nowy, oryginalny z nastawnikiem od razu. Tak to sobie wygląda. Zobaczcie, klapeczki, wszystko jest eleganckie. I zobaczcie, na tych klapkach nie ma luzu żadnego. Nic, zero luzu. Sztywno, wszystko elegancko. I tak ma być. No dobra, biorę się za montaż i później zobaczymy, jak to wszystko sobie pracuje. No i zobaczcie, nowy kolektor już jest zamontowany. Tak to wygląda po montażu. Zostało do założenia osłony termiczne, osłona na silnik i wtedy już będzie tutaj wszystko kompletne. Tutaj się robi jeszcze diagnostyka komputerowa, bo po wymianie kolektora trzeba oczywiście skasować błędy i oczywiście zrobić adaptację kolektora ssącego. Tak to wygląda i zaraz to będę wykonywał.
No i słuchajcie, wszystko jest ogarnięte, poskładane na gotowe, jazda testowa wykonana, błędy nie powróciły, więc jest wszystko w porządku i auto jest gotowe. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć!